Hej, witam w firmie Sylwmoto. Dzisiaj zaprezentuję Wam Honda Shadow siedemset pięćdziesiąt z dwa tysiące dziewiątego roku. Jest to wersja na wtrysku z, i napędzana wałem kardana. Motocykl bezwypadkowy, w idealnym według nas stanie. Nigdy nie był malowany, nigdy nie był naprawiany. Tak jak wyjechał z fabryki, jest utrzymany do dnia dzisiejszego, poza e, dużą ilością fajnych rzeczy dołożonych do motocykla. E, no tutaj prezentują się nam pięknie mrygające światełeczka. E, co widzimy? Spaceróweczkę widzimy na motocyklu, widzimy gmol, widzimy kubyczek na powiedzmy piwko. E, tutaj sakwy, oparcie, krawacik. Przebieg motocykla to tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Jest to motocykl z Polski, więc przebieg jest udokumentowany, udokumentowany w systemie C E P I K, można łatwo to zweryfikować. Tutaj owieweczka a la Harley Davidson, bardzo chroni przed wiatrem. Użytkowałem ten motocykl przez chwileczkę, więc mogę powiedzieć, że sprawdza się ten element. No chromy, szprychy, to jest wszystko tutaj lustro, jest to idealne. Żaden chrom się tutaj nie unosi, nie podnosi, nie łuszczy. Jest to wszystko tak, jak powinno wyglądać w motocyklu idealnym. Tu prezentuję Wam tylnie koło. No błysk, to jest wszystko błysk na tym motocyklu. Tutaj przebieg motocykla, maneteczki, tu dekle silnika. No wszystko jest tutaj luz. Oczywiście dwa kluczyki. Motocykl, tak jak wspomniałem, zarejestrowany, ubezpieczony od firmy. Dostajecie fakturę na zakup. Zostaje tylko i wyłącznie przerejestrowanie go w Wydziale Komunikacji, który będzie Was kosztować sto dwadzieścia złotych. Motocykl piękny, naprawdę. No tutaj te zawieszenie, te lagi, no wszystko piękne, błyszczące. Także jeżeli szukacie Shadowy siedemset pięćdziesiąt na wtrysku, w idealnym stanie, zapraszam do firmy Sylwmoto. My taki motocykl posiadamy, na pewno będziecie zadowoleni z tego egzemplarza. No raz, że słynie z niezawodności, dwa, że nasz jest utrzymany w wzorcowym stanie.
Także jeżeli szukacie Shadowki, zapraszam do Iławy, do firmy Sylwmoto. Dzięki, pozdrawiam, cześć.